Hej, cześć, siemanko, z tej strony Starfighter, witam was w kolejnym odcinku bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy grać sobie dosyć ciekawym buildem na Vecnie, czyli jednym z moich ulubionych killerów. Ehm, I wybrałem Vecnę właśnie dlatego, że bardzo go lubię oraz dlatego, że ma on jeden mega ciekawy addon. Build pozwala nam być killerem sto dwadzieścia czy sto dwadzieścia pięć procent movement speed przez większość chase'a. Ehm, Wybrałem Vecnę, tak jak powiedziałem, dlatego, że go lubię, ale też dlatego, że ma on bardzo ciekawy addon, którym są Boots of Speed. Jeżeli użyjemy Mage Handa, to dostajemy pięć procent przyspieszenia na dwie sekundy. Dodatkowo bierzemy sobie Ring of Spell Storing, który zmniejsza nam czas odnawiania się każdego naszego spella o cztery sekundy, w tym również Mage Handa. Dodatkowo bierzemy sobie Sacrificial Warda, żeby odrzucić jakiekolwiek mapy, na które przyszło nas ocalali. Jeżeli chodzi o perki, to mamy trzy perki pod haste'a i jeden perk pod, yy, pod nakładanie, pod aktywowanie tego haste'a, może tak powiemy. Mamy Unbound, który włącza się na trzydzieści sekund po tym, jak zrani ocalałego i po przeskoczeniu okna dostaje pięć procent haste'a na dziesięć sekund. Drugim perkiem jest Rapid Brutality od Xenomorpha, który sprawia, że nie możemy dostawać Bloodlusta, co nie jest problemem, ponieważ grając Vecną nigdy nie powinieneś dostać, dostawać Bloodlusta. Yy, więc nie jest to żaden downside, ale za to jak uderzymy kogoś bazowym atakiem, to dostajemy pięć procent przyspieszenia na dziesięć sekund. Dodatkowym perkiem na haste'a będzie Game Afoot od Skull Merchant. Yy, Jak chase'ujemy obsesję, perk aktywuje się i kopnięcie gena, zniszczenie ściany lub palety daje mi pięć procent haste'a na dziesięć sekund. Dodatkowo perk ma efekt, że jeżeli uderzymy bazowym atakiem, e, kogoś, kto, z kim goniliśmy się najwięcej, to ten ktoś zmienia się na moją obsesję. Mamy następnie Nemesis. Nemesis nie nakłada żadnego haste'a, ale pozwala nam szybko zmieniać obsesję. E, poprzez jakiegokolwiek blinda albo stuna, e, ten surv staje się moją obsesją. Za każdym razem, kiedy obsesja się zmieni, nie słyszą oni naszego terror radiusa przez minutę oraz jego aura jest ujawniona na cztery sekundy. Bardzo ładnie się to łączy z Game Afoot, ponieważ jeżeli zmienimy, e, obsesję za pomocą uderzenia bazowym, to będziemy widzieć aurę tego ocalałego, plus nie będzie on słyszeć naszego terroru na cztery, na, na minutę. Mam nadzieję, że gierka, którą wam zaraz pokażę, wam się spodoba. Nie przedłużam, mam nadzieję, że wstęp był krótki i zapraszam do oglądania. Żartujesz sobie! Żartujesz sobie! Nie, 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 to są jaja. To są jakieś jaja, to jest niemożliwe. Zablokowałem offering na Dead Dog i tak dało mi Dead Dog. Nie, no. O, ktoś się złapał. Nie, to są jaja, no. Po cholerę ja przynoszę takie rzeczy. E, hit. Nice.
Stun może jakiś i teraz patrzcie. Blok, palety, haste na kilka sekund i mamy ją. A jako że ją uderzyliśmy, mamy również e, Unbound na jeszcze piętnastosekundowym cooldownie i mamy... U, mamy sabotażystkę. E, mamy Unbound na piętnastosekundowym cooldownie i mamy Rapid Brutality, które bardzo ładnie działa. Więc tak to mniej więcej wygląda, taki zamysł buildu. E, ty masz balans? Pewnie. Kto by wchodził na tą górkę, jeżeli nie ma balansa. Unlucky. Myślałem, że trafię. Dobra, zrobimy tak. Zaoszczędzimy trochę czasu. Dostaniesz M jeden. Super. To zmieni cię na obsesję. Dostaję w tym momencie um, haste'a z Rapid Brutality. I mamy bardzo ładny hit. Um, jako, że jakby uderzam i zmienia mi się ta obsesja, to przez to, że zmienia mi się obsesja, ona ma Obliviousa potem na minutę, nie? I widzę jej aurę przez chwilę dzięki Nemezisowi, bo Nemesis nie potrzebuje stuna, tylko potrzebuje tego, żeby zmieniła się obsesja. Słyszę, że za nami jest gen z dużą ilością progresu, więc logiczne by było założenie, że ktoś się kręci w pobliżu. Chociaż tego, co tutaj widzę, to nikogo nie widzę. Jaja sobie robisz. E, ona wie o Instatechu? Wie o tym. Okej, jestem ułomny. Dobra. E, taka jest kara za próbowanie wykonania ciekawych techów na Vecnie. Okej, ty będziesz mnie stunować i stunować. Znaczy, ja to po prostu zniszczę. Dostaję haste'a z Game of Food, ponieważ zrobiłem to w czasie chase'a z obsesją. On powrócił na ten generator. I teraz tak, hit. Stun? Nie. Nie zawali mi stuna. Yy, może palet w krzaku? I stun? Nie. Unbound? Come on? Revolt? Eee, tak? O, wbiegasz we mnie. Wbiegasz we mnie. Leżysz. Nice. To będzie trzeci hak. To są jaja jakieś. No chyba nie. No chyba nie. Kolejny flashbang? Za wcześnie. To jest skoordynowany bully squad. W ogóle nie wiem, co to był za flash. To jest Survival Friends. Przecież ja to widzę. To sobie kopnę.
Yy, tu sobie wyślę szkielety. Nice, bardzo ładny hit. To się zalicza jako zranienie. Więc mamy chwilę na, na to, żeby uruchomić nasz Unbound. I to jest Rapid Brutality, która jakby pomoże mi donieść na hak. E, Killer w- jak niesie jest dziewięćdziesiąt sześć procent, ale z Rapid Brutality jest sto jeden bodajże. Bo Rapid Brutality daje pięć procent. Mm, tutaj jest okno. Ty zwoltujesz go. Nie boisz. Z tego okna nie dobiegniesz. Zrobimy tak? Mamy to, to i... Okej, okej, okej. Zrobimy tak. Zrobimy takiego fejka może? Nie, ona ma. Dobra. Ja się sam zmindgame'owałem. No bo ja nie mam obu abilitek w tym momencie. Yy, zrzucisz. Właśnie. T- takie mindgame są moim zdaniem najlepsze. B- brak mindgame'ów. Na słabych paletach nie warto double backować, nie warto nic yy, robić. Tylko warto po prostu forsować te palety. E, maina najprawdopodobniej stracę, ale to nic strasznego, ponieważ main i tak jest jakby do dupy. Ale to, że ja dostałem offering. Okej. Że ja dostałem offering. Okej, stun. To zniszczymy. Ona mnie teabaguje, bo chce, żebym za nią poszedł, ale ja nie jestem aż taki głupi. Ja mam tutaj gen dobrze zrobiony. Szubienice są w porządku. Tak naprawdę mogę zrobić proxy campę. Nie, nie, będę musiał się wymienić. Jest jedyny sposób, w jaki się uda. Jeden. Dwa. Okej. No dobra. Niech ci będzie. Po prostu sobie ciebie podniosę. Ty masz off the record, bo nie wydawałeś żadnych dźwięków. Puścimy sobie tam kulkę. Szubienice są ok. Okej. Skoczyła. Wyekipujemy sobie Mage Handa. Może zrobimy właśnie coś z tym Mage Handem. Jeden.
Okej, to są jakieś żarty? Powinno to trafić, ale mniejsza z tym. Przecież ja jestem killerem, ja nie mam nic do powiedzenia. Eee... Ty tu leżysz. Tak, nice. To jest siódmy hak dla mnie. Musimy znaleźć tą Larę. Ponieważ jeżeli znajdę Larę, to ona jest martwa na haku. Jeżeli ona jest martwa na haku, my ją zabijemy, to może jeszcze wygramy tą grę. Zrobimy tak. Wejdziemy sobie na górę. Kopniemy sobie to, żeby się regresowało. To jest natychmiastowa strata pięć procent progresu. To się dalej regresuje, więc tą filera, tego paletkę można sobie wycisz-, wyczyścić. Oni robią powiadomienia, myślą, że ja tam przyjdę, ja nie jestem taki głupi. O, nie ma opcji. Okej. Niech ci będzie. Zniszczę to. Ty masz Obliviousa na chwilę. Ty. To z tobą. Okej. Ty masz life'a. To jest cenne info dla mnie. Ta, to jest Survival Friends. To nie, niemożliwe, że to nie jest skoordynowany team. No. Hit. Zranienie. Unbound. Mam haste'a. Ty leżysz. Bo tu nic nie ma. I to będzie pierwszy kill. Chciałbyś. Nie, nie da rady. Hit. Hit. Elo. Elo. Fajna próba. Ciebie sobie zostawimy, zaslagujemy sobie ciebie. To sobie kopniemy. Przejdziemy się do tego gena, sprawdzimy co, jak z tym progresem. On progresu nie ma, dobra. W takim razie wrócimy sobie pod powaloną. Okej. Okay. Ja ten generator muszę patrolować przez chwilę. O! Ja się tu nie spodziewałem. Może zrobimy fajnego trika z Mage Handem? Że ty zwoltujesz, ja to od razu podniosę i dostanę free hita? Oczywiście. Super.
Mam haste'a z Rapid Brutality. Leżysz? Okej. Okay. Przydałoby się znaleźć tą Talitę i mamy G G. Hmm. Inaczej, ja wiem, że ta Claudetka, ona ma bardzo duże recovery. Więc ja sobie ją po prostu podniosę i ją powieszę. Ona nie żyje, okej. To są trzy kile? Ta, ona będzie wychodzić. Dobra. Ale G G. Myślę, że build bardzo fajnie się pokazał. Y, Unbound, Rapid Brutality, Game of Foot i Nemesis to jest bardzo ładny combo w porównaniu, w połączeniu z Mage Handem, który daje, który daje haste'a dzięki butkom Speeda. Naprawdę, naprawdę fajnie to wyszło. Ale nie, to, to jest po prostu żart. Serio. Podczas moich wielu, wielu godzin gry nigdy czegoś takiego nie widziałem. Mam nadzieję, że build wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i napiszcie mi, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Mam w planach dwa buildy, które mi poleciliście, ale jeżeli macie jakieś dodatkowe sugestie, to jak najbardziej jestem otwarty i moje komentarze również są otwarte. Oczywiście najlepsze będę przypinać i oznaczać serduszkiem. Jeżeli chodzi o build, naprawdę, naprawdę mi się podoba. Ehm, I o ile na przykład Game of Foot z tym Nemesisem jest takim bardzo, bardzo sytuacyjny i można ten, ten Unbound wywalić, to wydaje mi się, że Rapid Brutality z Boots of Speedem i e, Ring of Spellstoringiem to jest już naprawdę, naprawdę solidny build. Można by było sobie jeszcze dorzucić jakiegoś Pain Reza czy coś takiego i mieliby się wtedy coś naprawdę, naprawdę solidnego. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!